Dzień dobry, witam was na mojej plantacji. <laughs> Plantacji tego? Nie pamiętam, jak to się nazywało. W każdym bądź razie na plantacji właśnie korzeń gamma. Bardzo jest mi to potrzebne, żeby pokazać wam całkiem ciekawą rzecz, którą miałem wam już pokazać w poprzednim odcinku, aczkolwiek no nie starczyło tam czasu, a poza tym i tak bym wam nie pokazał, bo okazało się, że jest to o wiele trudniejsze, niż mi się wydawało. <laughs> Więc potrzeba do tego bardzo dużo tego korzenia gamma. Za chwilę wam pokażę, co dokładnie będziemy z tego robili. Korzeń gamma jest potrzebny, żeby zrobić smar, natomiast z smaru i z szkła robi się żywe szkło, które to natomiast jest potrzebne, żeby zrobić coś takiego. Antena snów. Do tego, co robi ten przyrząd, przejdziemy lada moment tak naprawdę. Tylko zbiorę sobie cały ten korzeń. Szczerze mówiąc, nie planowałem się jeszcze zajmować tymi farmami. Chciałem wam to pokazać w jakimś innym filmie, ale to jeszcze się zrobi. Dzisiaj nie będę się nad tym jakoś bardzo rozwodził. No dobra, jak już mamy mnóstwo tego korzenia gamma, to możemy sobie smaru dorobić. Tylko co ja tu potrzebuję? Fecium jeszcze jest potrzebne. Ja pierdzielę. Fecium, zaraz wam pokażę, jak się zdobywa. Musicie zrobić sobie całkiem sporo pastylek. Prawie nie mam już węgla. Kuźwa, mi się już wszystko kończy. Ach, no będziecie potrzebowali sporo pastylek. No tego fecium jest potrzebne całkiem sporo. Żeby zrobić to. W sensie ja potrzebuję dwóch tych urządzeń całych. Wam tak naprawdę wystarczy jedno, no chyba że akurat będziecie chcieli zdobyć to samo co ja. O kurde, ale fajne miejsce do zbierania danych. Z takich rzeczy możecie dane nawigacyjne sobie zbierać. To jest kurde zaraz obok mojej bazy. Całkiem przyjemne. Jak macie coś takiego blisko swojej bazy lub tam innego miejsca, w którym często jesteście, to polecam postawić sobie znacznik, bo z tego co się orientuję, te rzeczy się odnawiają. Dobra, ja już sobie zebrałem trochę tego węgla, nie jest tego dużo, ale na parę minut starczy. Dobra, dużo pastylek. I teraz zlokalizujcie sobie jakąś grupkę stworzeń. Tak, żeby tego było sporo, jakieś takie statko. Wcześniej tu się jedno stado kręciło, ale teraz widzę, że se wzięło i se znikło. Więc no dobra, polatam tu chwilę, bo czym więcej tych zwierząt będzie, tym szybciej to fecjum zdobędziecie. Fecjum, chyba dobrze to wymawiam, też nie wiem.
Dobra, dużą grupą zwierząt to ja tego nazwać nie mogę, ale niestety nie mogę nic lepszego znaleźć. Dobra, odpalacie sobie X, dajecie sobie to i zaczynacie sypać tymi pastylkami. O, witam, dzień dobry. Co pana sprowadza na moją planetę? Zaczynacie tym sypać. To fecjum całe to tak naprawdę są po prostu zwierzęce odchody, więc one się muszą najeść. Dobra, starczy im na razie tych pastylek. Bo nie są nawet tym zainteresowane za bardzo. No i teraz musicie chwilę po prostu poczekać i za chwilkę one powinny dać nam to fecjum. O właśnie, już pierwsze tutaj wyleciało. Tego nie zdobywa się jakoś dużo, więc jest dosyć mozolne i niezbyt przyjemne, bo trzeba stać przy nich i rzucać im co jakiś czas te pastylki, więc dobrze jak jest tych zwierząt po prostu bardzo dużo, bo wtedy idzie to zdecydowanie szybciej. Później można robić jakieś farmy tego, w sensie są jakieś tam nagrody chyba dlatego, czy jakieś tam automatyczne paśniki, już nie pamiętam jak to działało, ale wiem, że coś takiego jest i chyba właśnie służy to do zdobywania tego materiału. Jany kuźwa, wszystkie biegną. Tak jakby się czegoś przestraszyły, no bo te stoją koło mnie normalnie. A tamte gdzieś biegną, nie wiadomo gdzie. Wszystkie w tym samym kierunku. Wygląda to dosyć dziwnie. Dobra, skończyły mi się pastylki. Już widzę, że oni tu jeszcze wyrzucają to. Dobra, w każdym bądź razie nazbierałem tego 300 sztuk. No nie jest to jakieś imponujące, ale na jakiś czas mi to na pewno wystarczy. No dobra, na szybko sobie wykraftujemy to, co będzie nam potrzebne. Żywe szkło. A niestety do żywego szkła potrzeba bardzo dużo zwykłego szkła. Więc dobra, ale to się robi z kryształu szronu, którego powinienem mieć całkiem sporo, tylko nie widzę, gdzie to kuźwa jest. Nie wiem, ile tego mam. Bo nie chcę przesadzić, ja będę tego potrzebował, żeby to sobie później jeszcze posiać, a do tego też są potrzebne te rośliny. Dobra, na razie mam 4 sztuki tego żywego szkła. Więc dobra, możemy przejść już zrobić jeden ten pierdzielnik cały, zróbmy go. Na razie niech będzie jeden. Wskakujemy do statku. I cóż, trzeba polecieć po prostu, więc lecimy w kosmos. I użyjmy sobie tego po prostu. Gdzie to jest, gdzie to jest? Kuźwa, znowu sobie tu taki syf zrobiłem.
A, dobra, to działa automatycznie, jakby na silniku pulsacyjnym trzeba latać. Spoko, myślałem, że trzeba tego użyć. Mniejsza z tym. Nie, jeszcze tego nigdy nie używałem. Niby nie jest to jakaś wybitnie przydatna rzecz, ale całkiem fajna. Dobra, mamy spotkanie z czymś takim. Podlećmy do niego. I możemy przyjąć wiadomość. To jest oczywiście coś na kształt żywego statku, można byłoby powiedzieć. Zobaczmy. Tak naprawdę nie wiem, co mi daje to pierwsze spotkanie. Wiem na pewno, że w jednym układzie jest bardzo fajna rzecz do znalezienia. Ale trzeba najpierw właśnie użyć tego. Więc po to głównie to robię. Dowiedziałem się dzisiaj w sumie. W sensie przed nagraniem, już nagrałem przywitanie tak naprawdę do odcinka. I się dowiedziałem, że to będzie mi potrzebne. O Boże, co on mi tu za jakieś pytania zadaje? Nie wiem, dajmy cokolwiek, tak naprawdę to raczej nie ma znaczenia tak naprawdę, co wybierzemy. Aha, możemy sobie wybrać, co chcemy, albo żyłami, góry pokrytych żyłami Indu, tętniące życie mocy metropolii, albo megafauna. Nie wiem, to też nie, chyba wiem, co to megafauna. Ja chcę do tej megafauny. Bo chyba dostanę właśnie koordynaty takiego miejsca. Okej. Nie wiem, o co tu chodzi kompletnie. Nie wiem, daj cokolwiek. Tak naprawdę mówię, ten dialog nie ma dla mnie kompletnie. A, tak powiem. Okej. Dalej mogę lecieć i szukać tego? Jak to działa? W sensie myślałem, że tego więcej trzeba skraftować, że to jest jednorazowe. Nie wiem, o co tu dokładnie chodzi z tym urządzeniem.
Co my tu mamy? To znowu chyba on. Tak naprawdę muszę po prostu z nim chyba dokończyć ten cały dialekt. Ja wcześniej klikłem, żeby zakończyć to. Dobra, mniejsza z tym. Co on tu ma? A, to jest dokładnie to samo. Dokładnie to samo, co było wcześniej, więc po prostu przeklikam to, bo nie ma sensu, że tak powiem, się bawić w to. I lecimy po to, po co tak naprawdę chciałem polecieć. Jezu, ile to będzie trwało. Dobra. O. I właśnie, możemy go sobie wcielić do naszej floty, bo to jest jako fregata. Do oczywiście naszych misji na frachtowcach. Nie wiem, czy zwykłe fregaty mają to. Mają chyba takie coś. No ale tu mamy bonusy do walki, mamy, tak powiem, koszty paliwa, czas ekspedycji zmniejsza, czas ekspedycji zmniejsza. Ja go sobie przyjmę do floty oczywiście. Niech będzie. Szczerze myślałem, że to jest coś bardzo rzadkiego, ale wygląda na to, że to jednak nie jest jakaś taka turbo rzadka rzecz. Dobra, w każdym bądź razie. Bo ja przeglądając Reddita, teraz już wam mogę powiedzieć w pełni, nie będę tego trzymał w jakiejś tajemnicy. Przeglądałem Reddita i właśnie natknąłem się na coś, co wyglądało jak żywy statek, ale na początku w ogóle myślałem, że to jest frachtowiec, bo na screenie przedstawiono to tak, jakby to było nie wiadomo jak duże. Ale później zacząłem tam patrzeć i się okazało, że to jest właśnie fregata i myślałem, że to się pojawia tak jak zwykłe fregaty. Tyle, że jest to po prostu jakaś tam bardzo rzadka wersja, powiedzmy, z rzadkim wyglądem, o tak, że jest po prostu bardzo, bardzo rzadka, po prostu zwykła fregata. A tu się później okazało, że jednak to, o kurde, chyba balkonem trzeba wlecieć. No wlatuj no. Wiem, że się da tu wlecieć, bo już tu wlatywałem. O, teraz się udało. Taki powiedzmy skrót do portalu, jakby ktoś chciał, <laughs> można wlecieć tym balkonem. Dobra. Lecimy do portalu. No i myślałem, że to jest takie po prostu rzadkie bardzo, a to się później okazało, że to jest w ogóle właśnie, że trzeba to urządzenie całe posiadać, żeby móc szukać tych statków. No i w układzie, do którego zaraz polecimy, jest fajna S-klasa. W sensie nie wiedziałem, że to jest aż tak powszechne, że to można zdobyć w taki łatwy sposób. Myślałem, że to jest coś mega rzadkiego. No ale nie każdy wie pewnie o tym, ja też się dowiedziałem. W sumie dzięki temu postowi na Reddicie, że można coś takiego posiadać. Jak komuś zależy, no to nie jest to aż takie ciężkie do zrobienia, o ile macie farmę albo macie dużo smaru po prostu. No ja trochę przegiąłem, bo mówiłem, myślałem, że to jest jednorazowe.
A okazuje się jednak, że nie. No dobra, przejdziemy sobie przez portal. Polecimy do tego układu. Pokażę wam, jak to zrobić. Nie wiem, czy trzeba przeładowywać świat za każdym razem, ale najlepiej jest to zrobić, bo wtedy macie 100% pewności, że będzie to działało. Pamiętajcie, że jeśli chcecie odświeżyć świat, ogólnie save'a odświeżyć, bo czegoś tam nie możecie znaleźć. Pamiętajcie, że jeśli koordynaty przez portal prowadzą was na planetę daną, no to na tej danej planecie musicie to później odświeżać, bo ja to wam mogę pokazać na tym przykładzie. Popatrzcie, jakie są co to jest? A, można zgłosić bazę. A, to nawet ostatnio, jak był ten przypał z tą bazą, to nawet nie trzeba wchodzić do środka, tylko wystarczy przy niej stanąć. Okej. Typ fotograficzny. Spójrzcie, jakie są koordynaty tutaj, na tej planecie. Za chwilę zobaczycie, jakie będą w kosmosie. W kosmosie już się powinny zmienić. A jak już o kosmosie rozmawiamy, to właśnie trzeba polecieć. A no i rozmowa z tym statkiem oczywiście nie dała mi koordynatów jakiejś planety z megafauną, to po prostu tego nie czytałem i... Co to jest? Przytrzymaj przedmiot w ekwipunku, co? Aha, okazuje się, że jednak jest ta antena jednorazowa i już nie działa. Chyba nie działa, no można polatać i zobaczyć. No w każdym bądź razie. Ja mogę wam jeszcze pokazać. Typ fotograficzny. Nie, tu jeszcze jest takie samo, ale jakbym poleciał na inną planetę, to już byłby całkowicie inny ten kod, bo się ostatnio właśnie zdziwiłem, co jest? Co jest nie tak? A to się właśnie okazało, że... Nie, dobra, to już nie działa. Więc to musimy sobie wyrzucić. Musimy zrobić jeszcze jednego tego coś. Kurde, tu się całe to nie przerobiło, ale to nic. Robimy tak i jeszcze więcej tego. I kraftujemy na nowo to główienko. A lustro solarne jeszcze jest mi potrzebne. Mam nadzieję, że mam na nie materiały. O dziwo mam. Cudownie. Dobra, robimy to. I lecimy. Dalej to coś nie działa. <laughs> Możliwe, że niepotrzebnie tam to wyrzuciłem. Działało. A ja to wyrzuciłem. Ale polecimy chwilę, polatamy sobie chwilę na tym silniku pulsacyjnym. Ja nie będę robił cięcia, żebyście widzieli, że tu wszystko działa dobrze. Albo nie działa dobrze. W każdym bądź razie za chwilkę powinno to wyskoczyć jako jakaś tam anomalia. Przynajmniej mam taką nadzieję, że wyskoczy.
Coś, nie. Jak mnie wkurzają te mapy, że one się tu kuźwa pchają, żeby ich użyć. Gdzie to jest w ogóle ten... To. Może trzeba zadanie jakieś zaobserwować? Nie mi się wyświetlało, teraz co się nie wyświetla. Zobaczmy. Ulepszenie egzokombinezonu to mnie nie interesuje. Nie, nie ma tu nic. Dobra, trudno. No nic, polatam chwilę, zobaczymy. Może zrobię cięcie, bo to będzie trwało w nieskończoność. Wyłączę tylko i włączę jeszcze raz, może to coś da. Dziwna sprawa. Wylatałem już naprawdę sporo paliwa na tym silniku pulsacyjnym i dalej mi nic nie wyskakuje. Albo coś robię źle, to jest bardzo możliwe, albo coś się po prostu zbagowało. I albo gra widzi, że nie ma tego, bo jakoś, nie wiem, źle gra została odświeżona, albo jest jakiś jeszcze inny problem. Nie mam pojęcia, jak to działa, bo mówię, robię to pierwszy raz i kurde, no nie wiem, jak to może działać, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie polatam jeszcze chwilę, swoją drogą przydałoby się zatankować. Dobra, niech będzie. I cóż, mam nadzieję, że za chwilę się uda coś znaleźć. Byłbym zadowolony z tego. Dobra, coś jest. Aha. Serio. Aha. Czego chcesz? Pierdzielaj. Czuję cię jeszcze działkami. Już mi nadzieję zrobił. A tu taka sytuacja. No nie wiem, co tu jest nie tak. Niby wszystko robię dobrze, ale jednak to nie działa. Kurde, co tu robią frachtowcy tak daleko? I tego raczej się nie znajduje, tak jak właśnie myślałem przy frachtowcach, jako taka zwykła fregata. Tylko trzeba latać po kosmosie, liczyć na to, że to jakoś zadziała, ale to w moim przypadku coś tu nie chce działać niestety. A ja nie wiem dlaczego. No nie wiem, nie wiem. No dobra, chyba nici z tego statku, ale chociaż jeden zdobyliśmy. Za chwilę wam go pokażę, tu chyba nie będę w stanie, tak mi się przynajmniej wydaje. Bo niestety nie mam kompletnie ulepszonego napędu tego... Jak to się nazywa? Mniejsza z tym, jak to się nazywa. Nie mam go ulepszonego. Będę musiał to zrobić, ale nie mam ulepszeń niestety żadnych, więc no cóż. Za chwilę się tepnę na frachtowiec i obejrzymy sobie tą fregatę. Bo sam jestem ciekaw, jak ona wygląda. No dobra. Jestem na frachtowcu i teraz tak, lecimy sobie tutaj. Lecimy cały czas prosto, tym korytarzem. Aż do tego panelu. Teraz za tym...
Mamy panel dowodzenia flotą, zarządzaj flotą. I to mamy... Który to będzie ten? Tu nie ma w ogóle. A, bo on jest na misji. Gdzie to jest? Powinno się tu dodać. Co ja robię źle? <laughs> To była na pewno S-klasa. A, jest, dobra, znalazłem go. Zresztą tutaj można zobaczyć. Pisze organiczny jakby. Dobra. No, a ten statek można karmić, okej. Powiedzmy, że tym, ale w ilości sztuk takiej mniejszej. Masz nakarm. I co to mu zwiększa jakoś statystyki, rozumiem. Udane starcie, okej, status. Fregata z floty. Aha, to nie można na nią polecieć, okej. A to widzę, że to wzrosło faktycznie, ten czas ekspedycji. Tam był chyba łącznie, nie wiem, 4%? Okej, spoko. Jak go można karmić, to fajnie. Dobra, to my jeszcze polecimy sobie szybko do tego magazynu statków. A możemy wziąć nawet. Spotkamy się z kolegą. Tego też wam nie pokazywałem chyba, jak wygląda właśnie zaparkowany statek. Tak mi się przynajmniej wydaje, że go nie pokazywałem. No ale tak sobie fajnie lewituje. To jest bardzo przyjemne. Dobra. Wrota się otwierają. To my wylatujemy. I dobra. Teraz trzeba go tylko zlokalizować, a to nie będzie takie proste, bo tego tu jest całkiem sporo. Już nie wiem, czy on się tu pojawił. To powinien być. O, jest tutaj. Dobra. Ja go wam pokażę na aparacie. To tak będzie najlepiej. Ale pięknie. <laughs> Dwa żywe statki się spotkały. Kurde, nie tutaj. Co ja robię? Ale fajnie wygląda. Jest aparacik. O Boże, on strasznie wolno się leci tą kamerą wolną. Troszkę podlecieć. Okej. No, wygląda, kurde, całkiem imponująco. Trzeba przyznać. Całkiem fajnie on się prezentuje. Nawet ma takie, jak wieloryby mają takie, kurde, nie wiem jak to się w ogóle nazywa, no ale coś takiego jak to pomarańczowe.
Nie wiem, ktoś, kto się zna, może powiedzieć, co to jest. O, już bliżej nie podlecę, jest jakaś ściana niewidzialna. Dobra. Ta, że tak powiem, pierwotna fregata, która zainspirowała mnie do tego, żeby wam pokazać to, wyglądała... Może nie powiem, że wyglądała lepiej od tego, bo to też wygląda bardzo przyjemnie. Nawet ma jakiś otwór gębowy chyba, albo coś w tym stylu. Tyle, że ona wyglądała inaczej. Ona wyglądała jak taka ośmiornica, można byłoby powiedzieć. Znaczy to też ma takie macki, ale tamto miało te macki takie naprawdę długie. No a zresztą mogę wam to pokazać, jak to wyglądało. Chociaż tutaj i zaś jest, że tak powiem, różnie z tym. Mamy na przykład tego. Do tego właśnie, że tak powiem, chciałem na początku polecieć. Tutaj mamy kolejnego też gościu znalazł i to właśnie do tego też chciałem, ale najpierw chciałem właśnie sprawdzić to. I widzę, że to jest identyczne jak ja mam. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest identyko to, co ja znalazłem. No ale powiedzcie sami, czy to nie wygląda zarąbiście. No moim zdaniem wygląda wybitnie. No i mamy też coś takiego. Też w sumie trochę bardziej podobne do tego, co ja mam. Coś tu jeszcze jest? No jest pokazany ten największy. Fajne, fajnie to wygląda. Ale nie chcę mi się już tego szukać, szczerze mówiąc. No nic. Myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Nie będę przedłużał tego odcinka, wiem, że krótki. Ale po prostu nie mam co wam pokazać, a nie chcę robić jakichś tam zapychaczy innych dupereli. No cóż, myślę, że fregata całkiem fajna, chociaż z drugiej strony i tak raczej widzimy tą rzadko, i więc jedynie jak ma się znajomych, którzy grają w No Man's Sky'a, to można wysłać zdjęcie i pochwalić się, że ma się coś takiego. No, to mówię, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że zachęciłem do zdobycia czegoś takiego, bo nie jest to trudne. Nie jest to naprawdę trudne. Nie wiem, czy ja miałem takiego farta, że na sam start trafiłem S-klasę, chociaż też zauważyłem, że fregaty, jeśli tam wysyła się je na misję, to chyba im się podnosi to, bo tak kurde jakoś za dużo mam tego. Ale nie wiem, możliwe, że tylko tak mi się wydaje, bo ja chyba nawet żadnej S-klasy nie kupowałem, a mam już tam jakieś... No nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć. A dobra, dziękuję i do następnego. Jak się podobało, to oczywiście zachęcam do zasubskrybowania, jeśli tego jeszcze nie robicie, do zostawienia lajka i do komentowania. Trzymajcie się i cześć.